Temat mojego wystąpienia został już tutaj zaprezentowane przez organizatorów, którym chciałem bardzo podziękować za pozwolenie mi na zaprezentowanie mojego referatu. Temat możecie Państwo, jako z racji tego, że jest dość długi, przeczytać na tym slajdzie. Moje wystąpienie będzie składało się z czterech punktów, z czego trzy punkty będą miały treść merytoryczną, będą miały charakter merytoryczny, zaś ostatni punkt, zaś w ostatnim punkcie mojego wystąpienia zamierzam przedstawić wnioski i konkluzje z, z przeprowadzonej analizy. Przechodząc do meritum sprawy, najpierw chciałem wyjaśnić taki wyjaśnić termin, który użyłem, znaczy pojęcie rywalizacyjnego autorytaryzmu. Jest to moje własne tłumaczenie, tłumaczenie pojęcia, które zostało przedstawione przez pana profesora Lewickiego i Weya i które odnosi się do swego rodzaju systemu. Systemu, który jest efektem transformacji demokratycznej. Proszę Państwa, transformacja demokratyczna, która rozpoczęła się w Europie Środkowej i Wschodniej na pomiędzy latami osiemdziesiątymi a dziewięćdziesiątymi ubiegłego wieku, przyjęto, że mogła zakończyć się w czworaki sposób. Albo sukcesem, znaczy ustanowieniem rządów demokratycznych, albo zahamowaniem procesu transformacji, albo powrotem do autorytaryzmu, albo ustanowieniem swego rodzaju reżimów e, hybrydalnych. Reżimów, które nie są to ani demokracją, ani w pełni skonsolidowanym autorytaryzmem. Takim przykładem reżimu hybrydalnego jest właśnie rywalizacyjny autorytaryzm. Według autorów tego pojęcia jest to system, w którym zasady demokratyczne są postrzegane jako zasady i środki zdobywania oraz sprawowania władzy, lecz osoby piastujące urzędy państwowe tak często łamią i naginają te normy, że ich państwa nie są w stanie spełnić minimalnych kryteriów y, demokratyczności. Kontestacja tych właśnie norm, formalnych norm e, demokratycznych odbywa się na e, czterech arenach. Arenie wyborczej, parlamentarnej, sądowniczej i medialnej. Należy tutaj odróżnić rywalizacyjny autorytaryzm od pełnego skonsolidowanego autorytaryzmu. To znaczy, o ile w tym pierwowzorze, w pełnym autorytaryzmie władza i rząd sprawuje totalną kontrolę nad, yy, nad, nad zaprezentowanymi arenami, o tyle w rywalizacyjnym autorytaryzmie istnieją, jak przypomniałem, instytucje formalne, formalne podstawy, yy, formalne podstawy fundamentu demokracji, aczkolwiek ich praktyka jest zupełnie inna. I jednocześnie te areny, oprócz tego, że są miejscem, pewnym polem nadużyć władzy, yy, takich nieformalnych nadużyć władzy, o tyle również yy, są one miejscem, polem, gdzie opozycja ma pewien, pewien sposób, yy, może w pewien sposób krytykować yy, rząd, może sobie daje, dać wyraz swojej ambicjom do tego, aby przejąć władzę, czy też być obecnym na arenie yy, państwowej.
Proszę Państwa, tak zaprezentowany, tak zaprezentowany model rywalizacyjnego autorytaryzmu może być wykorzystany do wielu reżimów w Europie Środkowej i Wschodniej, do wielu państw w Europie Środkowej i Wschodniej. Ja zdecydowałem się wybrać Ukrainę pod rządami Wiktora Janukowycza. Dlaczego akurat właśnie Ukraina? Za tym przemawiają dwie rzeczy. Pierwsza. Według rankingu Nations in Transit prowadzonego przez organizację Freedom House, według rankingu, który bada postępy reform demokratycznych w byłych krajach byłego bloku wschodniego, Ukraina uzyskuje wynik pomiędzy czterema, no, od początku tworzenia tego rankingu, czyli od roku dwa tysiące czwartego aż do roku dwa tysiące trzynastego, uzyskuje wynik pomiędzy czterema a pięcioma punktami. To daje podstawę analitykom z tej organizacji zaklasyfikowania ich ja, jej jasno jako właśnie reżimu hybrydalnego, co daje nam przesłankę do tego, aby właśnie stosować ten model rywalizacyjnego autorytaryzmu i do sprawdzenia, czy ten model rywalizacyjnego autorytaryzmu jest zasadny dla Ukrainy. Teraz już odnosząc się do konkretnego okresu czasowego, okresu dwa tysiące, przydanego przynajmniej okresu czasowego, czyli do prezydentury Wiktora Janukowycza, czyli lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące trzynastego. W tych latach Ukraina w notowania Ukrainy w wiele, wielu autorytatywnych indeksach mierzących jakość demokracji w wybranych państwach świata spadają, drastycznie spadają. Spadają albo też drastycznie spadają. Ja wybrałem takie trzy przykłady. Revised Polity Score, mierzący jakość demokracji, który jest częścią bazy Polity cztery, tworzonej przez również amerykańskich specjalistów. Tutaj, jak możemy zobaczyć, w roku dwa tysiące dziewiątym, czyli jeszcze za prezydentury Wiktora Juszczenki, Ukraina miała siedem punktów, natomiast już w dwa tysiące dziesiątym Ukraina odnotowała spadek do sześciu punktów i utrzymuje ten, utrzymuje ten poziom mniejszy yy, przez cały czas. Warto zaznaczyć, że sześć punktów podczas prezydentury Wiktora Janukowycza jest, tym sam, jest tymi samymi sześcioma punktami, które miała Ukraina również pod rządami Leonida Kuczmy. Zobaczymy również sytuację Ukrainy w Democracy Index, wskaźniku tworzonym przez specjalistów The Economist, który również, jak możemy zobaczyć, jest drastyczny spadek jakościowy Ukrainy z sześć przecinek dziewięćdziesiąt cztery na sześć przecinek trzy i w następnych latach już na pięć przecinek dziewięćdziesiąt jeden. Ten wskaźnik mierzy demokrację od zera do dziesięciu punktów, gdzie zero oznacza reżim w pełni autorytarny, dziesięć reżim w pełni demokratyczny. Ostatni niech będzie Freedom House. Znowu Freedom House, tym razem badanie Freedom of the World, badające jakość i praktykę wolności obywatelskich i praw politycznych w danych państwach świata. Proszę zobaczyć, że również za prezydentury Wiktora Janukowycza Ukraina również notowała tutaj spadek z dwóch i pół punktu na trzy, a następnie na trzy i pół. Ranking ten Segreguje państwa od jed-, gdzie jeden punkt oznacza państwo w pełni wolne, siedem państwo w pełni niewolne. Co ciekawe, podczas właśnie dwa tysiące dziewiątego roku, podczas prezydentury Wiktora Juszczenki, poprzednika Wiktora Janukowycza, Ukraina była sklasyfikowana przez, ten, przez specjalistów Freedom House jako państwo wolne, państwo, w którym funkcjonują wolności obywatelskie i prawa polityczne. Natomiast już podczas rządów Wiktora Janukowycza mamy do, do, do czynienia już z klasyfikacją jej jako państwa yy, częściowo wolnego, czyli nastąpił spadek jakościowy. Taka analiza wyników Ukrainy w tych obiektywnych indeksach mierzących jakość demokracji wskazuje na to, że jest przesłanką na to, że w Ukrainie ta demokracja obniża się, że jednak również możemy stosować do tego okresu czasowego właśnie pojęcie rywalizacyjnego autorytaryzmu. Zanim przejdę do omawiania już poszczególnych aren, o których wcześniej wspomniałem podczas definicji rywalizacyjnego autorytaryzmu, kim tak naprawdę jest Wiktor Janukowycz? Otóż jest to polityk z dość dużym stażem. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy do dwa tysiące drugiego był przewodniczącym Donieckiej Obwodowej Administracji Państwowej, był dwukrotnym premierem Ukrainy. Od dwa tysiące dziesiątego roku, jak powiedziałem, jest jej prezydentem. Należy, znaczy tak akurat nie należy, aczkolwiek wywodzi się z Partii Regionów, która aktualnie również rządzi Ukrainą. Co ciekawe, w, od początku był wspierany przez Leonida Kuczmę, prezydenta, podczas którego prezydentury sprawowania urzędu Ukraina była bliska e, właśnie autorytar-, autorytaryzmowi, tym takim rządom może nie despotycznym, aczkolwiek właśnie autorytarnym. E, I być może właśnie ta taka bliskość z Leonidą Kuczmą ma właśnie, również miała tutaj, ma pewien wpływ na obecny styl prowadzenia polityki Wiktora Janukowycza. Przechodząc do analizy poszczególnych aren na Ukrainie. Pierwsza arena wyborcza. Należy stwierdzić, jak powiedziałem, są fundamenty demokratyczne Ukrainy. Wybory odbywają się regularnie. Od dwa tysiące dziesiątego roku były się wybory prezydenckie, w dwa tysiące dziesiątym tym samym roku, tylko że pod koniec wybory samorządowe, w dwa tysiące dwunastym wybory parlamentarne. Nawet te wybory można nazwać rywalizacyjnymi w tym sensie, że uczestniczą w nich główne partie i kandydaci opozycyjni. Jednak jak, tak, jak jednak tak naprawdę jak wygląda praktyka tych wyborów, jak, jak, jak wygląda poszanowanie reguł demokratycznych. Otóż jeśli chodzi o wybory prezydenckie dwa tysiące dziesiątego roku, które dały prezydenturę Wiktorowi Janukowyczowi, to zostały one uznane przez e, obserwatorów zagranicznych za wybory demokratyczne i uczciwe. Zdania końcowe z raportów e, O B W E możecie Państwo przeczytać na slajdzie.
Warto zaznaczyć, że przed wyborami były odnotowane pewne zagrożenia, że te wybory mogą nie być uczciwe. Między innymi e, takim zagrożeniem miało być głosowanie w domu, które nie było poddane kontroli obserwatorów zagranicznych, czy chociażby odnotowano to, że w niektórych, w około, jeśli nie mylę, siedmiu lokalach terenowych został skreślony z listy Anatolij Hrycenko, jeden z e, kandydatów na prezydenta. Aczkolwiek, jak powiedziałem, i również Julia Tymoszenko, jeden z kandydatów, również po wyborach powiedział, powiedziała, że wybory były sfałszowane. Aczkolwiek, jak powiedziałem, finalnie zostały one uznane przez obserwatorów zagranicznych za wybory w pełni demokratyczne i uczciwe. Następnie w kolejności były już wybory samorządowe, które odbyły się w tym samym roku, jednak już pod, jakby można powiedzieć, auspicjum e, Wiktor, prezydentury Wiktora Janukowycza i również jest to czas, kiedy Partia Regionów przejęła władzę, rząd Partii Regionów e, już sprawował swoją funkcję. Wybory samorządowe również do, doprowadziły do zwycięstwa w samorządach w, te, w terenie, przez par, do zwycięstwa Partii Regionów w terenie. Natomiast wokół nich pojawiły się kontrowersje. Kontrowersje związane z ordynacją wyborczą, organizacją wyborów i kampanią wyborczą. Jeśli chodzi o ordynację wyborczą, należy powiedzieć, że w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku nastąpiła zmiana ordynacji wyborczej, zmiana prawa wyborczego na Ukrainie. Zrezygnowano z systemu proporcjonalnego na rzecz systemu mieszanego, gdzie wprowadzono głosowanie między innymi większością względną do, na większością względną na merów, czy też do, czy też do rad większych miast. Ta, ta zmiana ordynacji wyborczej w połączeniu z zasadą, że kandydatów w wyborach na przewodniczących wspólnot samorządowych mogą wskazać jedynie partie polityczne, dała tutaj taką wyraźną przewagę Partii Regionów, gdyż lokalni liderzy polityczni nie mogli zakładać swoich własnych, nie mogli startować, ze względu, że wywodzili się jakby, nie byli, musieli zdobywać poparcie partii politycznych, tak? Nie, nie mogli formować swoich własnych lokalnych ruchów politycznych. Jeśli chodzi natomiast o organizację wyborów, należy zaznaczyć, że były one przeprowadzane przez terenowe, przez terenowe komisje wyborcze, a Centralna Komisja Wyborcza tylko i wyłącznie przedstawiała pewne wzory dokumentów. E, powodowało to niejednolitość procedur, brak transparencyjno-, brak transparencyjności. Co więcej, do tych członkami terenowych komisji wyborczych mogli być tylko i wyłącznie przedstawiciele partii będących, będących w Radzie Najwyższej w Parlamencie Ukrainy, co również dawało przewagę Partii Regionów. Jeśli chodzi natomiast o kampanię wyborczą, tutaj odnotowano oprócz takich manipulacji, oprócz pewnego rodzaju nacisków, również to, że Partia Regionów zagwarantowała sobie większość w, w, w lokalnych komisjach wyborczych i te lokalne komisje wyborcze odmawiały rejestracji kandydatów niezależnych. Przechodząc do ostatnich wyborów z dwa tysiące dwunastego roku, to należy zaznaczyć, że one już były takim, one zostały uznane przez społeczność międzynarodową jako krok w tył. Krok w tył w jakości demokracji, w jakości poszanowania reguł demokratycznych. Stwierdzono tutaj, oprócz stwierdzono tutaj występowanie różnych incydentów, takich jak na przykład wynoszenie kart do głosowania z lokali wyborczych, ponowne, ponowne wypełnianie ich na zewnątrz i ponowne ich wnoszenie. Dodatkowo głosow-, wielokrotne głosowanie tych samych osób w różnych lokalach wyborczych, czy też głosowanie za nieobecność członków rodzin. To było zauważone przez, przez obserwatorów zagranicznych. Dodatkowo tutaj położono nacisk na przesadną rolę pieniędzy i zasobów administracyjnych. To wszystko dało tutaj finalną konkluzję, że wybory parlamentarne na Ukrainie w dwa tysiące dwunastym roku były krokiem wstecz. Jeśli chodzi o arenę parlamentarną, to należy stwierdzić, że również mamy tutaj do czynienia z fundamentami. Rada Najwyższa, parlament jest, jest swego rodzaju punktem centralnym, centralnym organem prawodawczym. To od poparcia większości w parlamencie zależy powołanie gabinetu. Aczkolwiek już praktyka wykazuje troszeczkę inaczej i wykazuje, że parlament jest przez rządzących wykorzystany dość instrumentalnie. Mogło to być widoczne chociażby w dwa tysiące dziesiątym roku podczas wydarzeń związanych z odwołaniem rządu Julii Tymoszenko i powołaniem pierwszego rządu Mykoli Azarowa. Chciałem na tym się skupić, gdyż podobne zabiegi miały również miejsce w dwa tysiące dwunastym roku, aczkolwiek to tutaj te, te z dwa tysiące dziesiątego są bardziej wyraziste. Yy, otóż po wyborze na prezydenta Wiktor Janukowycz jasno określił, że będzie dążył do odwołania yy, Julii Tymoszenko z urzędu yy, premiera. Następnego dnia Władimir Litwin, jeden z członków koalicji rządzącej, członków koalicji rządzącej, tworzącej rząd Julii Tymoszenko, oświadczył, że nastąpi koniec koalicji, że koalicja już nie istnieje. Po w niedługim następnym okresie czasowym parlament zmienia, pod wpływem Partii Regionów zmienia definicję koalicji gabinetowej, umożliwiając wejście do koalicji również partiom, również indywidualnym deputowanym, a następnie za, za, zawiązuje się nowa koalicja, już właśnie przeformułowana z de, indywidualnymi deputowanymi, z poprzednimi partiami rządzącymi, partiami poprzednio będącymi w koalicji Julii Tymoszenko, partią, która, do, koalicja, która doprowadza do wyboru Mykoli Azarowa na, Mykoli Azarowa, przewodniczącego Partii Regionów, na premiera. Czyli tutaj właśnie ujawnia nam się takie instrumentalne y, granie, czy to funkcją prawodawczą, czy też funkcją poparcia dla, dla gabinetu przez, y, przez partię rządzącą, przez y, rząd i przez obóz rządzący. Natomiast należy też zaznaczyć, że Rada Najwyższa jest wykluczona również przez opozycję. W tym sensie, że opozycja, że W tym sensie, że jest to również pewna arena, do arena, dzięki której opozycja może być obecna w świadomości obywateli, może jawnie krytykować rząd, może zbierać się i obradować w jednym miejscu. Takimi przykładami <laughs> działań organizowanych przez opozycję było chociażby tutaj pierwsze posiedzenie Rady Najwyższej, kiedy to doszło, doszło do starcia, najpierw słownego, zakończyło się to bójką pomiędzy opozycją a rządzącą Partią Regionów, czy też z ostatnimi czasy huczne ogłoszenie startu w wyborach, w wyborach prezydenckich przez Witalija Kłyczkę, gdzie jego partia Udar przyszła do obrady w czerwonych strojach, gdzie Witalij Kłyczko wygłosił bardzo taką huczną i medialną mowę. Jak ja powiedziałem, są to dowody na to, że Rada Najwyższa jest również wykorzystywana przez opozycję do bycia obecnym w świadomości obywateli, do, do, do krytyki, do krytyki władzy. Jeśli chodzi o arenę sądowniczą, należy powiedzieć, że formalnie jest, sądy w, na Ukrainie są niezawisłe. Co da, dodatkowo Center for Judicial Studies, organizacja pozarządowa badająca rozwój sądownictwa w wybranych państwach świata, zaznacza, że mamy też do czynienia z ciągłym, aczkolwiek powolnym progresem, jeśli chodzi o implementację standardów europejskich. Mimo to sądownictwo dotyka, sądownictwo dotykają dwa problemy. Pierwszy jest to, jest to korupcja, na co wskazuje Transparency International. Można zobaczyć na Ukrainie w, w rankingu Corruption Perception Index mierzącym odczucia obywateli dotyczące poziomu korupcji w państwie. Jak widzimy, w rankingu, który gdzie zero oznacza państwo totalnie skorumpowane, a dziesięć państwo wolne od korupcji, Ukraina cały czas plasuje się na bardzo niskim poziomie.
Jeszcze dwie, trzy minuty.
Ponadto yy, że raport również Transparency International, gdzie obywatele Ukrainy oznaczyli yy, sądownictwo jako jedną z najbardziej skorumpowanych sfer, a także sami przyznają, że trzydzieści trzy procent z obywateli płaci yy, łapówki yy, w sądach. Korupcja jest wykorzystywana przez rządzących, a dodatkowo mamy do czynienia z upolitycznieniem sądownictwa na Ukrainie. Dowodami na to mogą być chociażby proces Julii Tymoszenko, sprawa Jurija Łucenki, czy też działania Sądu Konstytucyjnego, uprawomocnienie koalicji wspierającej pierwszy rząd Azarowa, czy też uchylenie noweli konstytucyjnej dwa tysiące czwartego roku, które przyznało y, większą władzę dla prezydenta Wiktora Janukowycza. Jeśli chodzi o arenę medialną na Ukrainie, to mamy tutaj do czynienia z dualizmem sektora publicznego i państwowego w mediach. To jest, to jest taki dualizm, który znamy chociażby z naszego państwa, to jest państw demokracji zachodnich. Jednak należy tutaj zaznaczyć, że media prywatne są w większości pod kontrolą oligarchów ukraińskich. Co to skutkuje tym, że oligarchowie, bojąc się nacisków administracyjnych ze strony rządu, nakazują W swoim mediom wypowiadać się korzystnie jakby o, o rządzących. W związku z czym naj, najchętniej oglądane e, programy, o naj, o naj, programy o najwyższej oglądalności, chociażby w telewizji, są programami prorządowymi. Prasa, w prasie, jeśli chodzi o prasę, to mamy troszeczkę już inaczej, mamy tutaj większy pluralizm, dlatego że ze względu na, na wielką liczbę podmiotów, aczkolwiek również uwidacznia się taka tendencja prorządowa. Jedynie internet może być alternatyw, może być przykładem alternatywnego źródła, źródła informacji i miejscem otwartej swobodnej dyskusji dla dziennikarzy. Chciałem również y, powiedzieć, że autorzy takiego raportu Krajobraz medialny na Ukrainie w dwa tysiące dwunastym roku wskazali, że problemem są nie tylko, y, powiedziałem, upolitycznienie czy naciski na dziennikarzy, ale przede wszystkim słaba sytuacja finansowa, ataki na dziennikarzy już bezpośrednio przez rządzących i wytyczane dziennikarzom sprawy sądowe. Takim jaskrawym przykładem tego może być sprawa Wasyla Dementiewa, dziennikarza, który, dziennikarza śledczego, który prowadził, badał korupcję w okręgu charkowskim i który stwierdził, iż i który nagle zaginął w dwa tysiące dziesiątym roku. Nie wiadomo, gdzie się podziewa. Policja wciąż prowadzi tutaj dochodzenie w tej sprawie, aczkolwiek nic nie wskazuje na to, żeby ten człowiek się odnalazł. Również chciałem pokazać Państwu ranking Ukrainy w, w indeksie Press Freedom Index, wskazujący na wolny spadek, co wskazuje na to, że właśnie wolność dziennikarska, ich takie podstawowe prawo do zgłaszania niezależnych opinii jest ograniczone podczas prezydentury Wiktora Janukowycza. Przechodząc do wniosków, chciałem stwierdzić, że Ukraina nie jest sprawnie, ani sprawnie funkcjonującą demokracją, ani też skonsolidowanym autorytaryzmem. Można ją nazwać, zasadnym jest używanie dla jego, dla, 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 dla określenia jej sytuacji pojęcia właśnie rywalizacyjnego autorytaryzmu, gdyż, jak pokazałem, istnieją formalne instytucje demokratyczne, aczkolwiek dostrzegalna jest kontestacja tych reguł zarówno na, arena, na arenie wyborczej, parlamentarnej, sądowniczej, czy też medialnej. Zgodzić się należy się z definicji, z opisem Ukrainy jako reżimu tranzycyjnego, reżimu hybrydalnego, przedstawionego właśnie w raporcie, przedstawionym przeze mnie raporcie Nation in Transit, który mówi, że jest to typowa demokracja wyborcza, która spełnia jedynie minimalne standardy selekcji elit politycznych na poziomie ogólnonarodowym, a instytucje demokratyczne są kruche i widoczne są można substancjalne wyzwania dla zapewnienia praw politycznych i wolności obywatelskich. Moim zdaniem Ukraina pod rządami Janukowycza jest swego rodzaju państwem na rozdrożu. Jest państwem, które z jednej strony ma podstawy demokratyczne, z drugiej strony zapędy autorytarne przywódcy mogą wskazywać na to, że podąża na raczej, stroną, raczej drogą Rosji, Federacji Rosyjskiej, gdzie Władimir Putin również ma w swoim, gdzie w Rosji również mamy do czynienia z y, pewnymi fundamentami demokracji. Nawet wcześniej, podczas, podczas pierwszego okresu rządów Władimira Putina właśnie to było dość takie widoczne. Natomiast y, kolejne kroki, które Janukowycza mogą wskazywać na to, że zostanie tam ustanowiony y, rząd w pełni autorytarny. Dziękuję Państwu za uwagę.